Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej RP. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook.pl.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pawko. Dzień dobry, panie Stasiu kochany. Gdyby zostałby pan ministrem edukacji lub wchodziłby pan w skład KEN, co to jest KEN? Ministerstwa chyba, MEN, Ministerstwa Edukacji Narodowej, to jaki spis lektur wybrałby pan dla uczniów? Serdecznie pozdrawiam z ziemi wołomińskiej, życząc dużo zdrowia i błogosławieństwa Bożego na każdy dzień. No dziękuję za te życzenia. Jakbym został ministrem edukacji, to całą swoją energię bym zużył na to, żeby doprowadzić do likwidacji Ministerstwa Edukacji, które uważam za całkowicie zbędne. Uważam za całkowicie zbędne. Ministerstwo nikogo nie uczy, tylko tam sztorcuje nauczycieli, a tymczasem nauczyciele powinni uczyć uczniów. No i to nauczyciele najlepiej wiedzą, co dla tych uczniów jest dobre, niż urzędnicy ministerialni, bo tam oni... A jakie lektury? No to nauczyciele powinni wybierać, znając swoich uczniów. Poza tym inne lektury, inny zestaw lektur dla chłopców, a inny zestaw lektur dla dziewcząt. Absolutnie nie ten sam, bo to bez sensu jest. Na przykład dla chłopców bym zalecał, zwłaszcza dla chłopców takich no, między tam 9 a 13 rokiem życia, to bym zalecał książki Juliusza Verne'a. Juliusza Verne'a, dlatego że one uczą dzielności, takiej zaradności i tak dalej. A nie wiem, jakie tam dla dziewcząt bym, nie mam pojęcia, nie zastanawiałem się nad tym. Natomiast dla chłopców tak, tam 15-letni kapitan, 2 lata wakacji i takie rzeczy. No a później takie już bardziej zaawansowane właśnie Henryka Sienkiewicza, trylogię Henryka Sienkiewicza dla starszych takich licealistów, no to zalecałbym na przykład Wojnę i pokój Lwa Tołstoja, żeby nie tylko literaturę polską znali, ale również klasyczną literaturę XIX-wieczną, bo to bardzo dobra literatura jest. No a przy tym pewne takie ważne tematy historiozoficzne porusza. To tak. Pan Mariusz Matyga. Dzień dobry, panie Stanisławie. Z kim Polska powinna zawrzeć sojusz, który jest możliwy do zrealizowania? Bo komentować w miarę łatwo, że wszyscy, co robią nasi umiłowani, że wszystko, co robią nasi umiłowani rządzący, jest do kitu. No to nie jest, to może i łatwo, bo jest do kitu. Bo jest do kitu. Ja nie jestem przeciwny na przykład udziałowi Polski w Sojuszu Atlantyckim, tylko krytykuję naszych umiłowanych przywódców. I to nie tylko tych obecnych, ale i tych poprzednich, i tych jeszcze poprzednich, że nie potrafią osiągać żadnych korzyści dla Polski z tytułu przynależności do Sojuszu Atlantyckiego. Podam przykład. W 2001 roku Polska wysłała kontyngent wojskowy do Iraku, bo tak nas prosił prezydent Bush, któremu bardziej pasowało, żeby to wyglądało jak operacja szerszej społeczności międzynarodowej, niż prywatna wojna jego i tego wiceprezydenta Cheneya o iracką ropę, żeby tam łapę położyć na irackiej ropie. Ponieważ poprosił nas o to prezydent Bush, no to taką prośbę trzeba potraktować poważnie, bo jak my byśmy odmówili, no, a potem byśmy go o coś poprosili, to on by powiedział, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Polska, Ameryka bez Polski jakoś sobie poradziła, natomiast Polska bez Ameryki to już gorzej, więc takie prośby trzeba traktować serio i raczej je spełniać, ale nic nie stało na przeszkodzie, żeby spełniając tę prośbę prezydenta Busha, żeby skierować pod jego adresem dwie prośby wzajemne. Ja to mówiłem wtedy, nie teraz, że taki jestem mądry po szkodzie, tylko wtedy to mówiłem, że Polska powinna poprosić prezydenta Busha o zgodę na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. O co chodziło? Żeby zamiast spłacać dług zagraniczny, wtedy już tylko państwom NATO, należącym do NATO spłacaliśmy ten dług zagraniczny, żeby za zgodą Stanów Zjednoczonych Polska mogła zamiast spłacać te pieniądze, przeznaczyć je na modernizację własnych sił zbrojnych. Tam trzeba było kupić coś w tych państwach wierzycielskich, no ale wtedy byśmy wiedzieli, co tam ten kontyngent wojskowy polski robi w Iraku, że zarabia pieniądze na modernizację armii. Ale ani premier Miller, ani prezydent Kwaśniewski o to prezydenta Busha nie poprosili.
A on niby z jakiej racji miałby sam występować z taką inicjatywą? Druga prośba, bo to już wtedy było aktualne, żeby prezydent Bush nam obiecał, że Stany Zjednoczone nie będą wywierały na Polskę żadnych nacisków w sprawie żydowskich roszczeń majątkowych. No. Nie żeby tam Żydom zabraniali hałasować, tylko żebyśmy wiedzieli, że za tymi żydowskimi hałasami nie pójdą żadne amerykańskie naciski. No to byśmy tu spokojnie na te hałasy reagowali, najwyżej byśmy sami hałasowali i tak dalej. I nic się od tamtej pory nie zmieniło. Tak jak to książę Małżonek powiedział, robimy Amerykanom laskę za darmo. Jaką mamy korzyść z Sojuszu Północnoatlantyckiego? Taką, że wprawdzie my nie wiemy, jak w razie czego Sojusz Północnoatlantycki się zachowa, ale mamy nadzieję, że Putin też tego nie wie. I to jest jak na razie jedyna korzyść. A mogłoby tych korzyści być więcej, gdyby na czele naszego państwa nie stali tacy beznadziejni durnie, a być może gorzej niż durnie, bo agenci. Czy prowadzenie polityki w przypadku Polski jest możliwe? Jest możliwe, na co wskazuje je Viktor Orban. Węgry są 3 razy mniejsze od Polski. Viktor Orban nie wyprowadza Węgier ani z NATO, ani z Unii Europejskiej, ale uprawia politykę. Jak ma do wyboru między jakimś tam interesem ukraińskim czy amerykańskim, a interesem węgierskim, to bez wahania wybiera interes węgierski. I co ciekawsze, Amerykanie to rozumieją. Oni są pragmatyczni. A nasi zasrańcy to po prostu boją się, że nie wiem, co się stanie. Kalesony by splamili na samą myśl o tym, żeby się sprzeciwić Amerykanom. I to Polska z każdym może zawrzeć sojusz, z którym ma wspólne interesy. No ale nie po to, żeby jemu się wysługiwać, tylko żeby osiągać jakieś korzyści dla własnego państwa. A tego właśnie, no i dlatego krytykuję naszych rządzących. To nie, wie pan, pan myśli, że to ja dlatego, że nie wiem, że mnie nie dopuszczają mnie do koryta czy coś, nie zależy mi na tym. Nie zależy mi na tym. Zależy mi na tym, żeby rząd realizował polskie interesy państwowe, a nie amerykańskie czy niemieckie. I to jest i tyle. Tylko tyle i aż tyle.
Wojtkoin. Drogi panie redaktorze, czytał pan księgę Hioba. Dlaczego Pan Bóg nie był wobec niego sprawiedliwy i tak strasznie go karał? Czemu miało to wszystko służyć? Serdecznie pozdrawiam i niech Bóg trzyma nasz naród w opiece. No czytałem, no to pan pyta tak, jakby pan tej księgi nie czytał. Przecież wyraźnie tam jest na samym początku, że tam przychodził tam w jedno miejsce tam synowie Boży i szatan też tam przychodził. No i przyszedł kiedyś tam Pan Bóg i z szatanem się wdał w rozmowę. No i szatan mówi, a to tam, że ten Hiob to dlatego Panu Bogu tak basuje, że Pan Bóg mu tam ułatwia życie, że tam bogaty jest i tego, i tam synów ma, i krowy, i tam owce, i tam woły, i tak dalej, i kozy. No. I jakby mówił szatan, jakby tak to bogactwo stracił, to z innego klucza by zaczął ćwierkać. Podpuścił, krótko mówiąc, szatan Pana Boga, a Pan Bóg mówi, dobra, to niech go tam, no krótko mówiąc, a Hiob, mimo to, że tam no, te wszystkie plagi na niego spadły, chodziło o zakład, najwyraźniej chodziło o zakład. Pan Bóg się założył z szatanem, że Hiob będzie nieugięty. I szatan przegrał zakład. To jest przedmiotem księgi Hioba. Jaki z tego wniosek płynie, żeby nie wchodzić między ostrza potężnych szermierzy, bo to wtedy tak. Pan Mikołaj Kmita. Dzień dobry, szanowny panie redaktorze. Chciałbym znać pana zdanie o obozie narodowo-radykalnym, ONR. Rozumiem wychowywanie w kulcie narodowym, ale taki jestem, sam taki jestem. Ale czy to, co robi czasami ta organizacja na różnych manifestacjach, nie jest już fanatyzmem? Ja przez całe życie dorastałem i cały czas funkcjonuję w ideałach Jezusa Chrystusa, który głosi miłość do każdego człowieka. Oby się z ludźmi nie zgadzać, ale muszę ich szanować. Oby się z ludźmi nie zgadzać, ale muszę ich szanować i czytać czasami robią, nie wykrzykują ci ludzie, nie jest przesadą. Serdecznie dziękuję za odpowiedź. Życzę dużo zdrowia, szczęśliwych chwil w każdym momencie życia. No, z całą pewnością chrześcijaństwo się trochę <laughs> kłóci z takim radykalnym nacjonalizmem, zwłaszcza radykalnym nacjonalizmem, a tu obóz narodowo-radykalny to jest jak sama nazwa wskazuje, to są nacjonaliści radykalni, że Pan Jezus kazał miłować nieprzyjaciół. Nieprzyjaciół, no to a Radykalni nacjonaliści są jak <laughs> najbardziej od tego dalecy, od miłowania nieprzyjaciół. Oni nieprzyjaciół to by tutaj spod obcasy wzięli i tyle, bez żadnego uczucia litości. Więc no to można powiedzieć, że ONR-owcy są wierni swojej idei. No ale tu oni mają swoją ideę, a oni nie twierdzą, być może, że niektórzy twierdzą, ale to jak tak twierdzą, to się mylą, że są wzorowymi chrześcijanami. <laughs> Ale nie są, no nie są i tyle. Belianify. Belianify. Czy dla Polski nieuniknionym jest zmieszać się etnicznie i kulturowo z przybyszami z pontonów? Czy da się temu zaradzić, biorąc pod uwagę, że sprawy potoczyły się tak daleko i kraje wokoło nas prawdopodobnie też zostaną przejęte przez islam? No, to całkiem realna jest taka możliwość. Całkiem realna jest taka możliwość. Drugie pytanie to, czy kobiety ze swojej natury są bardziej podatne na mieszanie się z przybyszami? No raczej tak, bo to przybysze, że tak powiem, jak znajdą się w pewnej już większości, no to oni decydują, co z tymi kobietami dalej zrobić. No i tam tu nie będą słuchać, co tam kobiety mają do powiedzenia, tylko to narzucą im swoją wolę, jak trzeba będzie, to kijem. Kijem, no i tyle. Także kobiety są, jak dostaną parę kijów, to są podatne na wszystko. <laughs> Także tak to jest z kobietami. Być może nie powinno tak być, ale tak jest. To tylko chrześcijaństwo tak na wysoki poziom pozycję kobiety wyniosło. Natomiast w innych religiach to tak nie jest. W innych cywilizacjach tak nie jest. No i w związku z tym te durnice, które tutaj <laughs> chrześcijaństwem walczą, są po prostu durnice, no i tyle. Niestety nasze społeczeństwo w sporej części podziela poglądy tych durnic. To się musi źle skończyć. Musi się źle skończyć i powinno się źle skończyć. Bo durnota powinna być karana. Inaczej ludzie by zgłupieli całkiem. A tak to może jak nie przez głowę, to przez tyłek rozumu się uczą. Pan Bartłomiej Grabczyński. Uszanowanie, panie Stanisławie, chciałbym zadać pytanie niezwiązane z polityką ani wydarzeniami bieżącymi. Czy jest możliwe, aby w dyskusji przemówić argumentami do ćwierci inteligentów? Osoby z tej kategorii Według mojego doświadczenia są odporne na wszelkiego rodzaju perswazje oraz wszystkie argumenty niezgodne z ich widzimisię odbijają jak trampolina. Czy istnieją metody podejścia takich jegomościów? Czy jest to przykra sytuacja, w której jedyny prawidłowy ruch to nie wdawać się w konwersację? No nie wolno się wdawać w konwersację z durniami. Dureń panu nic nie powie. Taka wymiana <laughs> myśli z durniami to zawsze prowadzi do straty. No bo co panu dureń powie? <laughs> No to nic. Jakby zaczął dureń logicznie myśleć, to w tym momencie przestałby być durniem. No to wtedy można z nim zacząć rozmowę. Natomiast jak tak, to on jest, tylko w mordę mu można dać i tyle. I to jest jedyny język, który durnie rozumieją. I to, także proszę tu nie tracić energii na dyskusję z durniami. Magwo. Dzień dobry, panie Stanisławie. Bardzo spodobało mi się pańskie określenie, że Polska dostała szczepionkę i dlatego jest mniej podatna na zagrywki komunistyczne niż kraje Zachodu. Jednak precyzyjniej byłoby użyć stwierdzenia, że Polska komunizm przechorowała. Szczepionką można by określić pańskie działanie i wpływ na młodych Polaków, za który dziękuję. To skomentuję, bo to właściwie teraz dopiero pytanie nastąpi. No, to prawda, że Polska przechorowała ten komunizm, ale nie cała Polska. Nie cała Polska. Ta szczepionka działała i to przechorowanie działało na to pokolenie, które komunizm przechorowało. Natomiast na młode pokolenie ta szczepionka już nie działa. Proszę zwrócić uwagę, kto uczestniczy w tych wszystkich manifestacjach takich organizowanych przez promotorów rewolucji komunistycznej. Poza tam konfidentami, no to no, ci to muszą, ale to przeważnie młodzi ludzie. Przeważnie młodzi ludzie, którzy się urodzili po 89 roku. I na nich już ta szczepionka nie działa. Oni już niczego nie przechorowali i oni już nie są odporni. Teraz pytanie. Jak pan sądzi, dlaczego wielce czcigodna posłanka Joanna Schleswig-Holstein, oj, przepraszam, Joanna Scheuring-Wielgus, piastuje skromną funkcję wiceministra i wydaje się, że nie stoi na pierwszej linii frontu lewicy, kiedy jej koleżanki po fachu grają pierwsze skrzypce w rządzie i mediach? Czymś zawiniła Donaldu? Jaka jest pana opinia na ten temat? Nie, moim zdaniem niczym Donaldu nie zawiniła, tylko Donaldu wolał na to stanowisko posadzić pułkownika Sienkiewicza.
Bo nie wiem, czy wielce czcigodna Joanna Scheuring-Wielgus takie ubeckie metody potrafiłaby zastosować, jak pan pułkownik Sienkiewicz. No ale teraz słyszymy, słychać takie fałszywe pogłoski krążą po mieście, że pan pułkownik Sienkiewicz zostanie zesłany, że tak powiem, na polityczną emeryturę do Parlamentu Europejskiego. No to kto zajmie jego miejsce? Wielce czcigodna Joanna Scheuring-Wielgus i <laughs> będzie patronowała naszej, pożal się Boże, kulturze. No. Na samą myśl pot zimny zrasza zaraz czoło i mniej wesoło pod czerwonym ci kapturkiem, jak śpiewał Wojciech Młynarski. No ja to niewiele dobrego się spodziewam po mojej faworycie, a ona już występuje tam razem z panią Kotulą wielce czcigodną, razem z tą moją drugą faworytą Anną Marią Żukowską z pierwszorzędnymi korzeniami. Widać, że się przymierza do odgrywania wiodącej roli, przewodniej roli, tak na kształt PZPR. USR VG. Panie redaktorze, czy odejścia żołnierzy zawodowych z armii i spodziewane ucieczki młodych obywateli za granicę przed wysłaniem na front wschodni to może być część niemieckiego planu wobec Polski? Nie, wydaje mi się, że to jest efekt tego, że polski rząd daje do zrozumienia, że chętnie by się dał wepchnąć Niemcom i Amerykanom oczywiście do wojny na Ukrainie w charakterze mięsa armatniego. No, niestety to jest smutny objaw degeneracji polskiego rządu, tak, no niestety. A Niemcom jak najbardziej w to gra i dlaczego nie? Drugie. Jakim prawem obserwujemy ruch w interesie budowlanym w obliczu dyrektywy konfiskacyjnej? No ja to tłumaczę tym, że ludzie nawet w sytuacjach beznadziejnych chcieliby myśleć pozytywnie. Chcieliby myśleć pozytywnie. Nadzieja umiera ostatnia, więc mają nadzieję, że aż tak źle nie będzie. No to być może, że mają rację, ale być może, że się srodze zawiodą. Czy nie śmieszą pana ceny nowych samochodów? No to absolutnie mnie nie śmieszą. Raczej mnie tu dech mi zapierają. <laughs> Także tu nie ma nic śmiesznego. Tu nie ma w tym nic śmiesznego. I tą konstatacją kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook.pl.